Proces inwestycyjny jest bardzo zawiły, skomplikowany, dodatkowo bardzo istotny wpływ na jego przebieg ma czynnik ludzki. Jest jak układanka, prawda? Najmniejszy błąd może doprowadzić do wymiernych strat. Często wszyscy błądzimy, szukamy właściwej drogi do celu, jakim jest realizacja inwestycji. Zadajemy sobie pytania. Odpowiedzi są oczywiście z każdej strony. Tylko czy one są prawidłowe, prawda? Niejednokrotnie słyszymy, a u nas w urzędzie to się robi tak, a u nas w urzędzie się robi tak, a w tamtym urzędzie robią tak, a w tamtym województwie to w ogóle jest po chińsku. Więc odpowiedzi mamy wszędzie. My podajemy pomocną dłoń. To jest motyw przewodni tych dłoni, one tu się pierwszy raz pojawiły. Lista kontrolna procesu inwestycyjnego. Jest lista kontrolna. Jest to pakiet zagadnień i dokumentów wymaganych na różnych etapach procesu inwestycyjnego z przyporządkowaniem ich do poszczególnych etapów. Kto opracowuje listę kontrolną? Opracowuje, bo ona cały czas jest w opracowaniu. To jest chyba, myślę, niekończące się dzieło, bo tych dokumentów jednak cały czas przybywa, ubywa. Przygotowują zespół do spraw legislacji działający przy Radzie Małopolskiej Okręgowej Izby Architektów przy współpracy z Wydziałem Infrastruktury Małopolskiego Urzędu Wojewódzkiego, Małopolskiego Wojewódzkiego Inspektora Nadzoru Budowlanego i Małopolskiej Okręgowej Izby Inżynierów Budownictwa. Komu ta lista może być potrzebna? Projektantom, wykonawcom, organom AAB, nadzoru budowlanego, inwestorom, uczestnikom, wszystkim uczestnikom procesu przygotowania i realizacji inwestycji. Jak ona wygląda? Lista jest przedstawiona na formie tabeli. To jest wycinek tylko z całej tej tabeli. Mamy pierwszą kolumnę są zagadnienia wypisane wszystkie, jakie nam się udało, znaczy wszystkie zagadnienia i dokumenty, z jakimi nam się udało zetknąć w ramach zespołu. Tam jest około 60 pozycji, począwszy od decyzji w warunkach zabudowych po inwentaryzację powykonawczą obiektu budowlanego, ponieważ lista obejmuje zakres od... Tym mogę pokazywać? Świecić tym laserem po oczach? Mogę. Obejmuje zakres od procedury uzyskania pozwolenia na budowę, przez zgłoszenie rozpoczęcia robót budowlanych, poprzez do procedury oddania obiektu do użytkowania. Ta kolumna jest podzielona na dwie takie podkolumny, czyli co składamy do wniosku o pozwolenie na budowę, a co załączamy do projektu, bo to nie zawsze jest to samo, prawda? Następnie jest zgłoszenie robót budowlanych i przy tym oddaniu, które dokumenty należy złożyć do samego odbioru, tak? No przykład dajmy, nie wiem, decyzja o warunkach zabudowy.
Załączamy do wniosku o pozwolenie na budowę, a nie do projektu, jako do jednego z elementów. No i na następnych etapach ten dokument nie jest potrzebny. Decyzja zezwalająca na wycinkę drzew. Zamieszczamy, powinniśmy mieć wydaną tą zgodę na etapie zgłoszenia robót budowlanych, natomiast bardzo istotna rzecz, to nie jest tabela, która przedstawia nam czas w przestrzeni tej inwestycyjnej, kiedy dany dokument czy zagadnienie my mamy uzyskać. My je wszystkie powinniśmy mieć uzyskane na tym etapie, czyli na pierwszym. Przykład, mamy decyzję na lokalizację zjazdu. Ta decyzja nie jest wymagana przez pierwsze trzy etapy, ona jest wymagana dopiero przy zgłoszeniu, dopiero jest zweryfikowana, czy my ją posiadamy na etapie oddania obiektu do użytkowania. Ale chyba nikt z nas sobie nie wyobraża, że my projektujemy budynek, dostajemy pozwolenie, wszędzie tam opowiadamy, że tą decyzję mamy, a na końcu ząg my jej nie mamy, tak? My tą decyzję powinniśmy już mieć przygotowaną i czeka sobie w szufladzie na swój moment, kiedy ją ujawniamy. Jak to powstało? W momencie, gdy kliknie się na któreś z zagadnień, generuje nam się taki dokument, który przedstawia właśnie etap, na którym ten dokument, ten dany załącznik, dokument powinien być ujawniony na etapie całego procesu, podstawa prawna, z której to wynika, oraz krótkie uzasadnienie i komentarz. Gdzie to się znajduje? Lista znajduje się na stronie internetowej mpoia.pl. Jest ona w formie właśnie interaktywnej, także zachęcam do zapoznania. Myślę, że pozwoli nam wszystkim wypełnić wnioski w odpowiednie załączniki oraz ten element czwarty, którym są załączniki do projektu budowlanego w odpowiednie dokumenty. A organy AAB również zachęcam do zapoznania się. Nie patrz tak na zegarek, Marek. A organy AB zachęcam również do zapoznania się, no bo wtedy wszyscy będziemy mieć tak samo, tak? Tu nie chodzi, żebyśmy mieli wszyscy fajnie albo wszystko beznadziejnie, ale żebyśmy mieli wszyscy tak samo, tak? Myślę, że to nam wszystkim usprawni pracę. Osoby biorące udział w opracowaniu to już są personalnie wymienione. Nie będę czytał tu wszystkich, bo jest tego sporo. Dziękuję Państwu za uwagę.